Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Gorzowskiego Bohatera. Ja jestem Natalia Łotocka, a dzisiaj moimi gośćmi jest Marcin Wiewióra i Krzysztof Maciantowicz z Gorzowskiego Młodzieżowego Klubu Sportowego LOK Kadet.
Witam.
Dzień dobry.
Jak to się zaczęło? Skąd pomysł, żeby w ogóle strzelectwo?
Może pan pierwszy?
Nie wiem, broń w domu rodzinnym była zawsze, broń myśliwska. Później wojsko, później zawsze mi się podobała. Później jakaś tam praca zawodowa, emerytura i trafiłem do LOK-u, zdobywając przedtem uprawnienia instruktora strzelectwa sportowego. Stąd zaczęła się ta pasja, przekazywanie swoich umiejętności niewielkich, bo w sumie muszę przyznać, że cały czas się człowiek uczy, młodzieży, chęć wyjazdu, chęć promocji miasta, chęć promocji swojej osoby. No i tak znalazłem się w LOK-u.
No, u mnie to wyglądało troszkę całkowicie inaczej, z tego względu, że do LOK-u trafiłem przez siostrę. Ona gdzieś tam zaczęła chodzić na ligę szkolną. Z ligi szkolnej spodobało jej się strzelectwo. Zapisała się do klubu. Zaczęła mnie namawiać, bo zawsze gdzieś tam była to zaciekawienie militariami z mojej strony. No i stwierdziłem, że dobra, spróbuję. Udało się. Strzelectwo tutaj dla mnie ma taki charakter wyciszający. Z momentu, kiedy mogę stanąć sobie na spokojnie i liczy się to, co jest tu i teraz, nie interesuje mnie wtedy nic poza światem, który pędzi wokół mnie, tak? Czyli no, pełni też w moim przypadku rodzaj takiej autorefleksji i terapii.
Okej. Jest to klub młodzieżowy, tak? Czyli dla młodzieży. Od jakiego wieku można dołączyć, jak zacząć w ogóle swoją przygodę?
No do klubu może dołączyć każdy powyżej 8 roku życia, który no, ma podstawową zaletę cierpliwość. Sport strzelecki, typowo tutaj mówimy o sporcie strzelectwa olimpijskiego, to nie jest sport, który jest wyniesiony poza jakieś wąskie grono, ponieważ jest to sport, no nie oszukujmy się, delikatnie mało interesujący. Tak? Kwestia polega na tym, że nie ma tutaj, tak jak widzimy na filmach, strzelanie szybkie, dynamika, <clears throat> to co głównie interesuje dorosłych, tylko jest cierpliwość, pokora, uczenie pokory dla broni oraz uczenie precyzji.
Okej, a czym się różni takie strzelectwo sportowe od właśnie takiego strzelectwa dynamicznego? Jaka jest różnica?
No, tak jak tutaj wspomniałem, przede wszystkim będzie to sam fakt tego, że przy dynamice jest dużo więcej akcji, czyli jest bardziej atrakcyjna dla oka. Tak, bo widzimy, jak na przykład są zorganizowane zawody piro, gdzie jest trochę biegania, strzelanie z bliskich odległości do tarcz, ale na czas. No i to wtedy się sprzedaje. Natomiast w strzelectwie sportowym olimpijskim to jest typowo strzelanie statyczne, tak? Czyli po prostu stoimy, mamy do oddania 50-60 strzałów, no i mamy określony czas, w którym mamy to wykonać, tak? Nie liczy się w jakim czasie oddam strzał, tylko liczy się to, jaki wynik uzyskam na tarczy.
Okej, a jak wygląda taki typowy trening u was?
No, przychodzą dzieci, ludzie zainteresowani. No, na pewno z dziećmi początek, pierwsze zajęcia musi przyjść osoba dorosła, opiekun prawny. Taka rozmowa wstępna, później pierwszy trening, jest to sprawdzenie jego podstawowej sprawności fizycznej. Dzisiaj przychodzą dzieci, które trzeba uczyć zrobić głębokiego przysiadu, dzieci, które nie potrafią zrobić zwykłego przewrotu w przód czy w tył, ewentualnie pompki. I dopiero wszystko to jest potrzebne do utrzymania tego karabinka czy tego pistoletu, po to, że taka konkurencja no trwa. Trwa ona, przykładowo na stanowisko wchodzi ten młody człowiek, 15 minut ma czas przygotowawczy, 15 minut strzały próbne, 50 minut strzały oceniane, więc ten młody człowiek no, musi mieć swoją jakąś wytrzymałość, musi mieć jakąś kondycję. Czy się do tego każdy nadaje? Do strzelectwa tak, olimpijczykiem pozostają ci najbardziej wytrwali, bo strzelectwo uczy wytrwałości, pokory. Strzelectwo to typowo sportowe, wyczynowe, no to zostaje tylko człowiek, tarcza, pistolet czy karabin.
Okej. A jakieś osiągnięcia wasza młodzież już ma?
No, przychodząc do Loku w 2017 roku udało mi się stworzyć, też się uczyłem tego strzelectwa, udało mi się stworzyć grupę młodych ludzi, z którymi zacząłem jeździć od Rawicza przez Zieloną Górę, Wrocław. Wtedy też nie wiedziałem jeszcze, jak to dokładnie polega i na czym to polega, gdzie szukać tych wyników. Pierwsza grupa czteroosobowa cała w 2017 roku zakwalifikowała się do finału Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży. Jest to takie zawody są bardzo prestiżowe dla tych młodych ludzi. No niestety nie udało nam się wyjechać wtedy na tą olimpiadę z różnych względów, czy to finansowych, czy w ogóle dzieci rozjechały się na swoje wakacje, bo to był akurat okres wakacyjny. No, w tym strzelectwie i w tym początkowej fazie bardzo, bardzo, ale to naprawdę bardzo potrzebne jest wsparcie rodziców z rodzicami, żeby dojść do porozumienia. Ten instruktor czy ten trener musi z nimi dojść do porozumienia, ustalić ich wyjazdy, podporządkowane ich wakacje pod kalendarz startów Polskiego Związku Strzelectwa Sportowego. Inaczej tego się nie da zrobić, bo po prostu, jak mi kiedyś jeden z trenerów w Gwardii powiedział, trener może dużo chcieć, jak znajdzie zawodnika, który też chce, to wtedy zawojują świat.
Okej. Wiemy, że jest młodzież, a czy osoby dorosłe też mogą dołączyć? Mogą sobie przyjść, postrzelać? Jak to wygląda dla osób dorosłych?
No, w klubie jest normalnie założona sekcja powszechna, czyli dla osób dorosłych. No, między innymi my jesteśmy reprezentantami właśnie osób dorosłych, do najmłodszych już niestety nie należymy. I jak najbardziej, każdy nawet jeżeli chodzi o nie będącego zrzeszonym w klubie, może sobie przyjść do nas, wypożyczyć wiatrówkę, postrzelać, bo mówimy tutaj obecnie o strzelaniu typowo pneumatycznym na osi 10-metrowej do, jeżeli wybieramy karabinek, to do celu, który ma pół milimetra średnicy. Także tutaj już widać, jaka precyzja musi być u strzelców, ponieważ oni regularnie te dziesiątki trafiają.
Okej, a odbywają się jakieś wydarzenia, coś, żeby przyjść, zobaczyć, jak to w ogóle wygląda, spróbować. Trzeba się zapisać wcześniej. Co taka osoba, która tak z ulicy chciałaby przyjść, zobaczyć, musiałaby zrobić?
Przechodząc koło Kosynierów Gdyńskich w Gorzowie, koło Loku, spoglądać, zajrzeć do tego loku. Wiem, że strzelnica jest w głębi, wiem, że to jest mała strzelnica.
No ale zawsze tam się coś dzieje. Środa i piątek od godziny 14 do godziny 18 zawsze tam ktoś jest. Ten instruktor, i on pokaże, jak się strzela. Można też zapisać się, ustalić termin wyjazdu z broni kulowej. Owszem, LOK nie ma swojej strzelnicy jako taki LOK, ale na zaprzyjaźnione strzelnice możemy jechać i strzelamy wtedy z broni kulowej, bocznego zapłonu, czyli tak zwanego popularnie mówiąc KBKS-u.
No dodatkowo w tym roku mieliśmy kilka takich wydarzeń zachęcających ludzi właśnie do przyjścia. Między innymi były to dni otwarte, czy turnieje strzeleckie otwarte dla każdego, który chciał po prostu wziąć sobie w nich udział i fajnie spędzić sobotę, nie? Bo takie zawody i wydarzenia no, zazwyczaj są organizowane na weekend, żeby po prostu ludzie mieli czas przyjść, zobaczyć, poczuć troszkę tej też sportowej rywalizacji.
No dobra, a co w momencie, kiedy ktoś już jest zdecydowany, chce przyjść, zapisać się i czy on musi się jakoś przygotować, tak? Czy on finansowo powinien się jakoś na to nastawić, przygotować? Jak to wygląda, jeżeli on chciałby zacząć tak już na poważnie swoją przygodę i robić to już na poważnie?
Zacznijmy tak. Jeżeli ktoś przychodzi na początku, no to najpierw jedyne co finansowo go, z czym musi się liczyć, no to fakt, że jest pobierana składka za członkostwo w klubie, tak? I to jest jedyne, co go interesuje na starcie. My mamy swój sprzęt i po prostu w ramach członkostwa udostępniamy go takiej osobie, tak? Szczególnie już później <clears throat> tym zawodnikom osiągających lepsze wyniki udostępnia się karabinki, na których staramy się, żeby tylko oni pracowali, żeby oni ustawili sobie sprzęt pod siebie i mogli osiągać jak najlepsze wyniki, żeby nie było za każdym razem czegoś na zasadzie ten przekręcił o tyle, ten przekręcił o tyle i potem żaden nie jest w stanie w tarczę trafić.
No okej, a ja powiedzmy, że mam swój sprzęt, tak? Czy ja mogę z moim sprzętem sobie przyjść do was na strzelnicę i spróbować, czy...
Tak, jak najbardziej można przyjść ze swoim sprzętem, zobaczyć, jak on działa, ustawić go i sobie postrzelać. Generalnie dorośli, jeśli przychodzą, dzisiaj taki trend i pęd do zdobycia swojego własnego pozwolenia na broń, czy to broń centralnego zapłonu, czy bocznego zapłonu, bo każda z tych broni jest w pewnych konkurencjach bronią sportową.
Można to zdobyć, rozłożyć to sobie na okres 6 miesięcy spokojnie. W klubie robimy zajęcia przygotowujące do tak zwanego patentu strzeleckiego, gdzie tych ludzi się szkoli z przepisów z ustawy o broni, amunicji, z bezpiecznego obchodzenia się i mówi im się, pokazuje dokładnie, jakie są konkurencje. No, ludzie chcą, tak jak tu kolega mówi, dynamiki i chcą głośnego huku, chcą mieć dużo. I można to zdobyć sobie spokojnie w loku, jeździć na strzelnicę, jeździć na zawody nie tylko te nasze tu lokowskie, ale można jeździć na zawody ogólnie Polskiego Związku po całej Polsce. Ostatnio byliśmy z młodzieżą, byłem w Tarnowie na mistrzostwach loku, gdzie zdobył Karol trzecie miejsce w pistolecie pneumatycznym, pistolecie szybkostrzelnym. I to z klubu, który nie ma własnej strzelnicy kulowej. Ale jak mówiłem przedtem, nadmieniałem, można i współpracuje klub kadet ze strzelnicami komercyjnymi, gdzie ich właściciele dość przychylnie i na niektórzy nawet bardzo przychylnie podchodzą do tej młodzieży, bo wiedzą, że jak przyjdzie młodzież, to przyjdzie z tą młodzieżą tata, mama, to ktoś kogoś przyciągnie i w sumie ten właściciel klubu, tej strzelnicy też wyjdzie na swoje, mówiąc tak już bardzo brzydko i popularnie.
Dobra, czyli przychodząc do was, ja nie muszę mieć, tak, zezwolenia na broń, nie muszę chcieć robić patentu, po prostu mogę przyjść, spróbować, zobaczyć, czy mi się to spodoba, tak?
Oczywiście.
Okej, a skąd mam wiedzieć, z czego w ogóle ja bym chciała strzelać, tak? Przychodzę, powiedzmy, i chciałabym spróbować. Skąd mam wiedzieć w ogóle z czego? Jakie ja mam możliwości w ogóle?
Z możliwości na strzelnicy pneumatycznej są dwie. Albo karabinek, albo pistolet. I zawsze staramy się dawać na początku każdemu karabinek, nie z tego względu, że pistolety są droższe czy coś. Nic z tych rzeczy. Chodzi o to, że łatwiej jest nauczyć celować na karabinku niż właśnie z pistoletu. Z tego względu, że tak jak nawet tutaj widać, leżą sobie nasze pistolety właśnie, tu mamy boczny zapłon, tu mamy ten pistolet pneumatyczny, to są bronie jednoręczne.
Mhm.
Czyli celujemy jedną ręką i nauczyć kogoś postawy do strzelania z jednej ręki jest dużo bardziej czasochłonne i dużo bardziej nużące dla takiej osoby, niż właśnie wziąć Karabinek i już zacząć celnie strzelać do tarczy. No bo nie oszukując się, dla kogoś, kto przychodzi z zewnątrz, nie liczy się to, czy on stoi prawidłowo, czy prawidłowo pracuje na języku spustowym, tylko liczy się wynik na tarczy, no bo to nie oszukując się, tak to działa, tak? Jeżeli ktoś z marszu przyjdzie, strzeli w dziesiątkę, no to automatycznie widać, że on się cieszy. A jeżeli dostanie pistolet i nie trafi w ogóle w tarczę, no to wtedy zaczyna się być frustracja, my będziemy tłumaczyć, osoba będzie się denerwowała, no i będziemy, można się powiedzieć, sami napędzać. Dlatego staramy się pistolety dawać już strzelcom, którzy mają wyuczone, jak celować i wiedzą, że akurat w strzelectwie liczy się postawa, nie?
Dobra.
Jeśli chodzi do osoby dorosłe, no to jest takie pytanie. Jaką kwotą dysponuje? Co zamierza strzelać? Co już widział? Co wie na temat strzelectwa? Mówi, że nic. No to dysponuje tylko taką kwotą. No to mówi mu się lub tłumaczy się gościowi, strzelasz tylko to, to, to. Bo to kosztuje tyle, tyle, tyle. Czy to ma być strzelectwo wyczynowe, czy tylko rekreacyjne, nie? No na tej zasadzie i pan, pani decydują się później, nie? Co strzelają, zastanowi się gdzieś głęboko, dobra, mogę wydać tyle, mogę wydać tyle, bo no nie oszukujmy się, sprzęt strzelecki, ten wyczynowy jest drogi. Taki pistolet używany pneumatyczny to jest w granicach około 4000. Ten drugi boczny zapłon, pistolet, jest to używany pistolet, on kosztuje gdzieś w granicach 2,5, 3 z groszem. Mówiąc, jest to broń bardzo fajna, ale już swoje świetności przeżyła.
Okej, no to jak zachęcić takiego młodego człowieka, żeby przyszedł i spróbował?
Przychodź, nauczysz się systematyczności, musisz ułożyć sobie szkołę, musisz ułożyć sobie zajęcia treningowe, musisz ułożyć sobie korepetycje, musisz w domu poukładać sobie wszystko, no ale w tej rozmowie zawsze jest rodzic, czy to mama, czy tata, czy opiekun prawny, który przychodzi i mówi tak, pójdzie tu. Taki człowiek przychodząc, ten młody, zanim trafi na strzelnicę, pierwsze wejście na strzelnicę, aha, to jest tu, to jest tu, to jest tu. Później jest deklaracja członkowska, lekarz sportowy, brak przeciwwskazań do uprawiania strzelectwa. I taka legitymacja, taka książeczka jakby musi być odnawiana co pół roku. No po prostu no, strzelectwo jest usterkowym, kontuzyjnym sportem, Nie mniej kontuzyjnym sportem niż sport, przykładowo, ja uważam osobiście boks czy jakieś inne sporty walki. Nie?
Czy po prostu przyjść, spróbować, zobaczyć, czy to jest dla ciebie.
Co mi się podoba i strzelać.
Super. Dziękuję ślicznie w takim razie.
Dziękujemy.
Dziękujemy.